Witam, Aras Life in Poland, witam na moim kanale, także zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Także tak jak obiecałem, zaczynamy łazienkę, także chodźcie ze mną. Bo ja już sobie zacząłem, że tak powiem troszkę, już jest po 13, byłem tutaj po 10. Sprawy, że tak powiem, papierkowe musiałem pozałatwiać z księgową i inne rzeczy oraz z adwokatem, także troszkę się poprzeciągało i po prostu troszkę później tutaj dotarłem, także wstępnie sobie zacząłem, jak widzicie, laserek sobie puściłem, także linia jest wyznaczona, łazienki będą całe cztery, nie? Do góry akurat wyjdzie i zostanie dopiero suficik, dosłownie będzie 10 cm opuszczony ze względu też na tą nieckę, nie? Tak to wygląda, moi kochani. Także żeby tego nie skuwać, ponieważ tu jest i tak sufit niżej niż w przedpokoju. Sami widzicie różnicę, nawet widać takim, no nie wiem, no, czy wy to zobaczycie, czy nie. Tak to wygląda. Dobra, także sobie poleciałem od tej ściany, zacząłem. Także tak jak mówiłem, od całej na wejście i przy pralce będzie docineczka, wychodzi na 31, także 3 całe 60 i docinka na 31. No i co, na dwa grzebienie lecimy. Ściana troszkę wybrzuszona, ale płyteczki to takie brzuchy, wam powiem, że niesamowite są, nie? Te 60, nie? Siwe, także taki kolorek troszkę wam się odbija. Takie siwawe, nie? Także podłoga zabezpieczona kartonem, teraz wam nie pokażę. Jak później zobaczycie, jak to się komponuje. No co? Dajemy, nie? Na dwójeczki. Widzicie. Także systemikiem sobie ściągamy. Dobra, także ja przystąpię za chwilę wam zrobię aktualizację. Jak widzicie, działamy sobie, działamy. Jeszcze muszę tutaj to ościeże tutaj wzmocnić z tej strony, jak będę kładł płytki, także tutaj jeszcze muszę powciskać płyty i poprzyklejać. Dobra, także aktualizacja będzie za chwilę. Aktualizacja prac na łazience. Także tą ścianę mamy calutką. Na dwa laserki sobie teraz ustawiłem, przeniosłem sobie linię i krzyżowym stanlejkiem swoim, że tak powiem, przeniosłem linię. Także sobie odsunąłem tą 60.
Ponieważ ta ściana leci w tą stronę, nie? Także tu będziemy dokładać troszkę więcej kleju, a tu praktycznie na zero, także tak po prostu sobie musiałem linię przenieść i później sobie polecimy w tą stronę. Najpierw sobie polecę metry, także najpierw całe płyteczki teraz polecę. Jutro najprawdopodobniej docinki, już nie chcę dzisiaj marnować czasu. Chcę przenieść tą linię i polecieć sobie tutaj jak najwięcej dzisiaj meterków. Także jutro bym chciał zostawić właśnie docinki, gebelit i tą ścianę na jutro. I żeby sobie to oddychnęło i po prostu zająć się sufitem przy piątku. Przy piątku, zobaczymy, nie? No co, dzisiaj się nie udało jej całej położyć. Po prostu papierkowe sprawy i sprawy ważne i ważniejsze, jakby to mógł powiedzieć. Także tak to wygląda. No co, działamy, działamy. Jak widzicie, laserów w oczach też nie mam, także używam sobie dwóch krzyżowych i ten na 360, nie? Takie pomocnicze, oczywiście klasyczny sprzęcik też jest, żeby sobie do pomocy sobie po prostu łapać, tak? Dobra, także na tym skończymy tą aktualizację. Przykleję parę płytek i coś wam za chwilę jeszcze dogram, jak to będzie wyglądało. Mniej więcej już będziecie mieli obraz tego wszystkiego. I jeszcze chciałbym wam zaktualizować, bo był inwestor Tomasz. Także ładna dość lampa czarna, taki motyw kwiatowy. Nie wiem, czy to będzie widać, taki motyw kwiatowy dorwał. Wyprzedaż była, jak widzicie, minus 160 zł, 200 zł kosztowała za 4 dyszki. Także mówię, idzie ładną lampę dostać w całkiem przyzwoitej cenie. I jeszcze chciałbym wam dopowiedzieć, już nie będę odpakowywał, jednak idzie zmiana. Tu stolarz niestety się przewiercił. Nowe wiertełko i po prostu jakaś zadra musiała być i wiertło wzięło, także tutaj to będzie do wymiany, nie? Czoło. Będzie jednak zmiana tych uchwytek na delikatniejsze. Te są takie, powiem wam, zamkowe. <laughs> Dobra. Co tu jeszcze? Baterio do łazienki. Również gdzieś tam za 3,5 stówki, za tańsze pieniążki. Taka delikatna, tak powiem. Oczywiście wszystko nowe, tylko wiadomo, gdzieś tam w Leroy przy jeżdżeniu po prostu gdzieś tam wpadnie zawsze w rękę coś po taniości. No, co my tu mamy? Oczka oczywiście na łazienkę.
Tubki czarne. Tubki czarne będą tutaj i na kuchnię, tak? Także to leci tutaj. No co? No co? Żaróweczki LEDowe. Tu widzę kolejne tubki. I tutaj lampa na 3. Teraz się zastanawiam, ale jutro chyba będę konsultował to, ponieważ 3, 5 tubek, czyli tu tubki. Ta lampa nie wiem, czy nie będzie tu, ale wątpię, raczej będzie ta. Raczej będzie ta, a ta trójeczka zaś chyba idzie do przedpokoju, ale to jeszcze skonsultuję. Także mówię, doprowadzę najpierw łazienkę do stanu, że tak powiem, fugowania. Suficik podwieszę i wtedy, że tak powiem, jak tam będzie schło ta obróbka, to po prostu sobie przejdę tutaj i popowieszam te lampy. Albo po prostu jutro z rana zobaczymy jak to będzie, żeby było już to z głowy. No na razie chyba nie będę wieszał łazieneczkę, przyciśniemy ten temat z łazienką. No dobra, także lecimy, za chwilę wam coś tam zgram, tak? Aktualizacja, moi kochani, postępów prac na łazience. Część druga. Wleciała ta ściana. Także mamy jutro docineczki i lecimy z tą ścianą i gebelit i tą, nie? Polecimy sobie, także na spokojnie. Moi kochanie, odnośnie ostatniego filmu, co się tam wypowiadałem na temat, że tak powiem, przestroga dla młodych, mnóstwo komentarzy tam padło, że tak powiem, jak się odnalazłem po wolności, po pobycie tam, czy było ciężko mi znaleźć pracę. Także widzę, że co niektórzy są chętni, że tak powiem, żebym się wypowiedział na niektóre tematy, typu czy było ciężko mi znaleźć. No na przykład mogę już teraz wam powiedzieć, że nie było mi ciężko znaleźć pracę. Praktycznie po półtora tygodnia już pracowałem w Nakle, że tak powiem, po wyjściu chciałem by na nowo zacząć żyć i wiecie, związek, te sprawy, no i że tak powiem, z Bydgoszczy znalazłem się w Nakle i jakoś tam po półtora tygodnia już pracowałem po wyjściu. I że tak powiem, od razu praktycznie zostałem operatorem wtłaczarki. To takie, wiecie, Te rurki nawodnieniowe takie na ciepło, towar wchodzi w maszynę i przez takie wanny przechodzi pod ciśnieniem i wychodzi nawet z griperami te takie systemy nawodnieniowe, co na polach macie takie gripery, co tam po 16, to właśnie na takie co 60, co 50 cm takie gripery, które oddają wodę, nie? Tam ileś tam skraplanie jest na godzinę, mniej więcej znający temat, lub te normalne takie rury niebieskie lub nawet o, te siwe robiliśmy i ten, nie? Także też na zgrzewarce takie robiłem. Także nagle pozdrawiam chłopaków z MTB Trzybińscy, tak? Czy Trzybiński, coś takiego. To było zaraz po wyjściu, także chwilę tam robiłem, dopóki mnie nie przygniotły problemy, że tak powiem, alimentacyjne i inne rzeczy, także nie będę się tutaj rozwijał, chyba każdy wie, o co chodzi. Po prostu siedząc tam nie byłem w stanie spłacać i powstał mi, że tak powiem, jakiś tam dług. Dobra, mniejsza z tym. No ale nie było z tym problemu z pracą i tak powiem, nie ma chyba, jak ktoś chce pracować, to raczej będzie pracował, tak? To zależy, z jakim nastawieniem człowiek wychodzi. Ja bardziej wyszedłem z nastawieniem, że wychodzę i od razu do roboty, bo jak się rozleniwię, wiecie, 2 tygodnie, 3 tygodnie, miesiąc, to później będzie coraz gorzej, tak? Żeby gdzieś tam podjąć pracę albo ten, to lepiej, że tak powiem, z takim nastawieniem, z tą energią, że tak powiem, takiego wyjściową, tak, trzeba od razu uderzać, jak dla mnie, nie ma co, że tak powiem, skupić się na jakimś tam przywitaniach przez znajomych, tylko po prostu, że tak powiem, trzeba być trochę egoistą. No wiadomo, że tam jakieś tam przywitania, wiadomo, jak ktoś siedział dłużej, także wiadomo, o co chodzi. Także tylko jakieś tam toasty i trzeba myśleć tylko nad szybkim powrotem i staniem na nogi, także to wszystko jest indywidualna sprawa, moi kochani. Ja ze swojej perspektywy, tak jak patrząc, robiłem tam, za chwilę zmieniłem pracę, robiłem gdzie indziej, że tak powiem, robiłem przy ogrodzeniach, także też nie miałem jakiegoś tam problemu ze znalezieniem pracy, po prostu wykonałem parę telefonów po znajomych i jakoś się tam trafiło, tak? Nawet była taka sytuacja, że gdzieś tam miałem działkę rekreacyjną kupioną całoroczną i akurat tam szła taka inwestycja, bo po wyjściu też również kupiłem działkę.
Z poprzednią partnerką mieliśmy działkę i po prostu, że tak powiem, szła inwestycja i tamten koparkowy i tak go zapoznałem. I widzicie, chcąc nie chcąc, telefon dwa, oczywiście nikt mi w pysk nie da, jak się człowiek zadzwoni i się o pracę spyta, tak? Kto pyta, nie błądzi, jak to mówią. Ale to już, że tak powiem, takie opowiastki, to już kiedy indziej, przy innym odcinku, że tak powiem. A dzisiejszy kunszt pracy, widzicie, tak to wygląda, moi kochani. No co, elegansio, nie? Ogólnie elegansio, panie. Panie. No wszędzie krzyżyki, nie? Dwójeczki, tak jak mówiłem. Ogólnie gdzieniegdzie brzuszki były na tych płytkach, ale wymiar trzymają, także w miarę dobrze się je kładło. Jak widzicie, ktoś tam mówił, że na tej ścianie będą placuszki. No jak widzisz, odstęp od tej ściany do kąta, dlatego do tej ściany łapałem kąt. Tutaj dlatego było doklejanej, żebym miał już teraz po prostu łatwiej, tak? Bo do którąś ścianę musiałem naddać, żeby do kąta, tak? Bo wiadomo, że w blokach starej płyty nie wszystko w kątach jest, także wiadomo, o co chodzi. Także musieliśmy sobie w ten sposób poradzić, żeby jakoś z tego wyjść do brodzika 90, tak? Żeby ładnie złapać tutaj kąt. Dobra, także dzięki za dzisiejszy odcineczek, że ze mną byliście do samego końca. Kto dał radę, łapeczka dla motywacji oczywiście i o pozostawienie komentarzu. Czy chcielibyście, że tak powiem, moje opowieści, przemyślenia, a może jakieś ja byście chcieli pozadawać mi jakieś pytanie, chętnie odpowiem. Na ostatnim live'ie nie wszyscy byli, niektórzy byli zdziwieni, że był live, ponieważ zrobiłem go tak spontanicznie, po prostu chciałem sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Oczywiście osobom uczestniczącym bardzo dziękuję, a osobom, którzy chcieli oglądać, a że tak powiem nie zdążyli lub ten, zostawiłem live'a cały dzień, całą noc, żeby po prostu osoby chcące zobaczyć i oglądające mój kanał mogły po prostu go obejrzeć. Także jeśli chcecie, to zadawajcie pytania, może zrobię jutro taki odcineczek tutaj kładąc płytki, postawię sobie tutaj kamerkę na statywie, jakieś może ja zrobimy przy kładzeniu płytek, także może być wesoło. Także jak chcecie, także zapraszam po dzisiejszym filmem do komentowania, także jutro będę szczytywał komentarze, że tak powiem, i na bieżąco będziemy nagrywać kolejny odcinek. Taki sobie pomysł. I Nie wiem, no zostawcie jakiś komentarz, czy taka forma będzie wam się podobała. Ja tymczasem sobie lecę z łazieneczką. Do zobaczenia jutro.